Siema, jestem Krespion, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj ogłoszę konkurs na promo. Wygrałem dwie osoby. Wbiliście co prawda 14 łapek w górę, o ile się nie mylę, pod ostatnim odcinkiem.
Siema.
Znaczy nie pod ostatnim, 20 łapek w górę równa się konkurs na promo. Wbiliście 14 w 2 dni, więc myślę, że dużo nawet, więc stwierdziłem, że zrobię ten konkurs na promo. Więc wymagania konkursu to zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, zostawić lajka pod tym filmem i dołączyć do Discorda, który będzie pierwsza linijka opisu. I oczywiście trzeba napisać komentarz z hashtag biorę udział i napisać, dlaczego wy macie wygrać ten konkurs. Więc jak chcecie więcej takich konkursów na promo, jak zostawicie 20 łapek pod górę pod tym filmem, pod konkursem, to lecimy z kolejnym promem. Wygrałem wtedy 3 osoby, więc myślę, że spoko. Losowanie mówię, że będzie 15 chyba, więc myślę, że spoko, więc do kolejnego odcinka się. Siema.